Okej, witam Was prosto z Malty. Dojechałam. Na lotnisku odebrał mnie pan, przyjechał po mnie samochodem. Jak poszłam wsiadać z przodu samochodu, to poszłam, wiecie, z prawej strony, bo zapomniałam, że mają tutaj ruch lewostronny i mają kierownicę po drugiej stronie niż my, tak samo jak mają w Anglii. <laughs> Ja mam taka, oopsie, the wrong side. Pan był bardzo miły, przywiózł mnie tutaj. Dostałam też ulotkę od mojej szkoły i wychodzi na to, że tak, teraz jest sobota, jutro niedziela, to te 2 dni mam wolne, mam normalnie weekend, ale w poniedziałek o 8 muszę się stawić do szkoły, a tak normalnie będę miała lekcję od 9:15 do 12:45 z półgodzinną przerwą w międzyczasie. Jestem już w moim pokoju. Okej, oto mój pokój. Mam tutaj jedno takie duże dwuosobowe łóżko, szafę, taki malutki balkon, na który nawet da się wyjść, jakbym chciała. Lustro. <laughs> I tutaj jest łazienka. Jest dosyć mała, mam prysznic, ale to nic. I to jest tak, że to jest taki jakby apartament dla studentów właśnie, uczniów. Mamy jakby wspólny salon, wspólną kuchnię, ale oddzielne pokoje, w których sobie mieszkamy. I w ogóle tak, jak tutaj weszłam, zapoznałam się z dwoma dziewczynami, które są z Niemiec, są przemiłe i one niestety już dzisiaj wyjeżdżają. Ale zaprosiły mnie, żebym za chwilę z nimi poszła i z ich jakimiś tam znajomymi do miasta, kupić jakieś tam pamiątki dla ich rodziny i przy okazji możemy pójść też coś zjeść razem. Szczerze chce mi się spać tak bardzo, ale nie jestem tutaj, żeby spać, więc idę na miasto z moimi nowo poznanymi przyjaciółmi ze szkoły.
I know you more than you know yourself. You wanna be cool like them, but it feels like hell. You sit far from everybody.
Dzień dobry. Plan jest tak, że przez to, że jestem jeszcze trochę chora, to chcę się wyleczyć. Wiem, że nie zrobię tego kompletnie w jeden dzień. Dzisiaj sobie zrobię taki chillowy dzień w domu, ale na pewno muszę iść do sklepu. Trzymajcie kciuki, żebym wyzdrowiała, bo jutro zaczynam szkołę. Jestem już u nas w apartamencie, więc wam pokażę, co kupiłam. Po pierwsze 12 litrów wody, dwa jogurty, zielone smoothie już gotowe, ona sałatkę gotową, dwa jabłka, takie ciasteczko proteinowe. Kupiłam sobie zupkę chińską, ryż z warzywami, herbatkę. Kupiłam jeszcze bananki i taką brzoskwinkę, tak, brzoskwinkę. Popcorn i taki mus dla dzieci. Wydałam na to wszystko 35 euro, więc naprawdę niedużo, jak na naprawdę tyle, wiecie, przekąsek, jedzenia i tak dalej. Takie ceny moim zdaniem są naprawdę w porządku. I to by było na tyle z mojego odpoczywania, bo stwierdziłam, że mi się nudzi i że nie chcę tracić wolnego dnia, więc za jakieś 12 minut mam autobus i pojadę sobie na plażę Golden Bay. Ja się strasznie łatwo spalam. Może sukienkę na drogę, żeby nie iść tak totalnie nago.
Breathe and breathe.
Dzień dobry. Dzisiaj jest pierwszy dzień szkoły.
Hello! Hi. We just finished our class and it was really fun. I loved it. My first day was really good. Absolutely incredible. 100% recommend. <laughs> Sorry. Bardzo mi się podobały lekcje angielskiego ze względu na to, że skupiały się głównie na mówieniu. Po prostu rozmawialiśmy całą lekcję, tak? Nauczycielka też była taka, że zadawała nam pytania odnośnie naszego życia i tak dalej, więc to było fajne, bo faktycznie można tego języka poużywać i uważam, że właśnie to jest najważniejsze w nauce języka. Poznałam dzisiaj bardzo dużo nowych słów, których znaczeń wcześniej nie znałam, więc to jest zdecydowanie duży plus. Plan na dzisiaj jest taki, że pójdę chyba na spacer, a potem wieczorem się spotykam ze znajomymi ze szkoły i idziemy wszyscy na jakąś taką kolację, nie wiem czemu. Różowy kostium jest such a vibe.
Sitting in silence.
Jadę na kolację i kolacja dzisiaj u Dawida, który mieszka 3 piętra pode mną.
In my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, 'cause I sing what I mean and I bring it to the mad light.
Dzień dobry, besties. Okazało się, że dzisiaj jest jakieś święto na Malcie i jest wolne. Nie ma ani pracy, ani szkoły. Zabukowałam sobie rejs.
Sheep step foot to
Ostra jazda bez trzymanki. Nie, to nie miało być to. Good morning, besties. Wyglądam jak typowy Polak na wakacje. Nie wiem, czy to widać. Skiety są, klapki są. Jest git. Lecę do szkoły. Szkoła z rana jak śmietana.
Maria, you're famous! Maria, are we going to?
Why not?
I Let's just Or okay.
I think that's illegal, but whatever. do it.
No, it's okay. Wow, we are.
Dzień dobry. Mam nadzieję, że dobrze wam się spało, besties. Lecę właśnie do szkoły. Mam mój outfit. Spodenki ze Stradivariusa, top z Zapły, no i buty.
Procedure, there's no rushing, right? You're methodical.
Mamy teraz przerwę 15 minut i byłam szybko w łazience na siku. Okay, <laughs> we're on a break.
My name is Roman. I'm sick. Oh my.
<laughs> We look so red. We don't look like that, don't worry.
It's okay. I'm not always red. <laughs>
Me neither. No, I think it's my camera, because you're not that red in real life. I don't know what's happening. See? It's not that bad. It's just my camera. I'm sorry. I don't know what's happening. Ooh, and I love your bracelets. Oh, thank you. So pretty.
I made of my phone.
Really? She's talented.
I do this for you.
Oh my gosh, really? Oh, that would be great. I love bracelets. I only have this one. Just an update. I have more bracelets now, and Roman actually made me a bracelet. Look at it. It's so pretty. She made it herself. I love it. Thank you. Ogólnie to jest górne piętro szkoły i ja mam zawsze lekcję w tej sali i tu jest też łazienka, a na początku korytarza jest taki przedsionek i tam są schody na dół. Can I have one ticket, please? And I'm gonna pay with card. Thank you. Skończyłam lekcję i przyjechałam sobie do Valletty i to jest stolica Malty, więc takie trochę większe miasto niż to, w którym mam mój apartament i jestem tutaj głównie pozwiedzać, mam zamiar iść do muzeum, do katedry i kupić pamiątki. Dzisiejsze lekcje były bardzo fajne. Nauczyłam się znowu bardzo dużo nowych słów i robiliśmy emphasizing phrases, jakby nakładanie znaczenia na konkretne wyrazy w zdaniu i było super. I dzisiaj dostaliśmy pracę domową, więc będę musiała ją zrobić. Resztę dnia spędziłam błąkając się po Valletcie, kupując pamiątki dla mojej rodziny i znajomych. Znalazłam taką cudowną starą bibliotekę z książkami z 1720 roku. Zwiedziłam przeróżne ogrody, zabytki, widoki były przepiękne, a pogoda jeszcze lepsza. Zahaczyłam też o muzeum, na którym bardzo mi zależało i <laughs> doszłam tam dosłownie w ostatniej chwili przed zamknięciem. Muzeum było ogromne, mieli prześwietne wystawy. Zjadłam sobie też przepyszny lunch i super spędziłam czas sama ze sobą. Wróciłam już do domu i zrobię sobie teraz pracę domową z angielskiego. Mam jeszcze tylko jedno zadanie. Na luzie zrobię to bardzo szybko. I w sumie w międzyczasie sobie do Was pogadam. Page 165, exercise 2. Okej, lecimy.
To jest książka ogólnie na poziomie C1, właśnie zobaczyłam. Opowiem wam może troszeczkę o szkole, jak moje wrażenia teraz już po trochę dłuższym czasie tam. Gadamy po polsku, po angielsku? Po angielsku zrobimy bardziej edukacyjnie. So, I absolutely love this school, and the thing that I love the most about this school is the atmosphere. Everyone is just so positive there. When you walk into the school in the morning, everyone has a smile on their face, and it's just so encouraging, and everyone is super nice, super friendly. Like, if you want to talk to someone, you can talk to literally anyone, and they're gonna help you with anything, or just talk to you for fun. In winter, I hate the cold weather. The thing that I be cold. Okay, when I'm at school here, I don't feel like I'm at school. All I feel is peace and excitement for learning new things. And I believe that this is what every school should feel like, and this is what every learning environment should look like. Because otherwise, how are you supposed to learn when you're scared or unmotivated by the people who were supposed to be your mentors and who were supposed to cheer you up and not bring you down? We got to lock our front door. I felt like shit my whole elementary school, and even though I loved learning, school was one of my passions. Like, honestly, coming every single day to a class and getting to know new things was so fun for me and for my brain. It was kind of relaxing even, I would say. But because of the atmosphere, it was hell. That was not fun. That's not what learning should be about. Skończyłam. Pora na ostatni dzień szkoły. Nie wierzę, że to już piątek. Crazy.
Do not use hyphen. For example, so there are some exceptions of compound adjectives without hyphens, but the majority are always with hyphens.
Szybka pizza for lunch. Because why not? Bye bye szkoło. Ciężko mi uwierzyć, że to już jest mój ostatni dzień. I dzisiaj lecę na jazdę konną, a potem spotykamy się z znajomymi. Idziemy do baru w St. Julian's, to jest takie miasto, żeby wiecie, posiedzieć, pogadać, ale najpierw muszę spakować cały mój pokój. W ogóle padł mi telefon wczoraj do wody, utopiłam go, nie działa, więc nie mam z nikim kontaktu.
Something tells me 9 4 2 7.
I'm so excited! I nie robiłam tego chyba od ponad 2 lat.
I guess I'll wait for you to come. I know it's fate, temptation's tongue. I'll follow you into the blue.
Hej, jest po pierwszej, jestem już w moim apartamencie i za jakieś 2,5 godziny przyjeżdża mój kierowca, odwozi mnie na lotnisko, mam lot o 6, także dzisiaj nie ma spania. <laughs> Ale ogólnie wzięłam sobie YouTube'a, żeby nie zasnąć i chciałam powiedzieć, że naprawdę było super. Strasznie mi się podobało, fajni ludzie, fajne doświadczenie. Podobało mi się też to, jak na przykład nie tylko sam fakt, że ludzie byli, wiecie, przeróżnych narodowości, naprawdę. Poznałam ludzi z Kolumbii, z Wenezueli, z Bułgarii, z Niemiec, z Hiszpanii, z Korei, z Chin. Naprawdę tyle ludzi z tylu zakątków świata. I jeszcze fajne było to, że były takie różnice wieków. Na przykład w mojej klasie było 5 osób, z czego dwie były w moim wieku, bo jedna miała tam 16, druga 19, trzecia osoba miała tam chyba 20, więc no też tak w moim przedziale wiekowym powiedzmy. A ostatnia osoba była po 40. To też było strasznie fajne, takie, że wiecie, po pierwsze nigdy nie jest za późno na naukę języka, możecie się za niego wziąć nawet będziecie mieli 30 lat i tak macie szansę być w najlepszej grupie i po prostu umieć go perfekcyjnie, jak się postaracie. I że właśnie jedyne, na co byliśmy podzieleni, to na nasze levele angielskiego. Naprawdę, będę bardzo dobrze wspominać ten wyjazd, super się bawiłam. Dużo się nauczyłam. Czuję, że znowu wróciła mi taka pasja do angielskiego i taka łatwość w mówieniu, bo powiem szczerze, odkąd wróciłam ze Stanów, nie to, że pogorszył mi się angielski, ale w ogóle przestałam go używać. Co się może wydać logiczne, bo jestem w Polsce, więc rozmawiam po polsku, ale w takim sensie, że nawet, nie wiem, do moich znajomych, do mojej rodziny, tak jak z moim bratem czasami gadałam, to jakoś tak przestałam, bo nie wiem, czułam, że niektórzy mogą myśleć, że robię to na siłę czy coś, a ja po prostu kocham gadać po angielsku i ten wyjazd przypomniał mi o tym, jak bardzo to lubię i I don't care, I'm gonna talk in English all the time now, so.
Deal with me. Naprawdę potrzebowałam tego, zwłaszcza przed wyjazdem, który się szykuje za 3 tygodnie. Nie powiem co to, ale możecie się domyślać, więc przydało mi się takie przypomnienie angielskiego. I tak jeszcze na koniec chciałabym bardzo podziękować panu Januszowi i po prostu organizacji Perfect za po prostu wysłanie mnie na tak wspaniałą przygodę i tak cudowny wyjazd, za w ogóle możliwość bycia tutaj i sprawdzenia tego wyjazdu językowego specjalnie dla Was. Pamiętajcie, że zostawiam Wam linka w opisie do tego wyjazdu z Malty, ale są też przeróżne inne, są na przykład wyjazdy wolontariackie i tak dalej do przeróżnych krajów, przeróżnych miejsc, więc też możecie sobie wybierać długość, też decydujecie Wy, jak długo chcecie jechać. Także no, co mogę powiedzieć? Polecam, było super, będę tęsknić i no, pora na kolejne